Hej, witajcie w nowym filmie. Czy słyszeliście kiedyś o ukrytych pokojach w domach? Być może zostały one zaprojektowane przez architekta, ale znaleziono również ukryte pokoje, które były używane do ukrywania się. Dzisiaj zebraliśmy listę 10 tajnych pokoi, które zostały znalezione lub zbudowane w domach. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Singer Castle to zamek znajdujący się na wyspie w dzielnicy Chippewa Bay w Nowym Jorku. Miejsce to znane jest z wielu sekretnych pomieszczeń, a dziś organizowane są tam wycieczki. Zamek należał do Fredericka Gilberta Moore, amerykańskiego biznesmena, który kazał go wybudować w 1896 roku, aby on i jego dzieci mogły jeździć tam na wakacje w miesiącach letnich. Kiedy Frederick zmarł, jego dzieci postanowiły przyjrzeć się i zbadać zamek. Odkryły wiele sekretnych pokoi, drzwi i korytarzy, o których nie wiedziały. Na przykład było tam kilka regałów z książkami, które prowadziły do sekretnych pokoi, ale także wielkie lustra i obrazy, z których można było szpiegować ludzi, a nawet loch. Nigdy nie było do końca jasne, dlaczego Frederick kazał to wybudować, ale z pewnością jest to trochę przerażające. Numer 9. Wielu ludzi lubi od czasu do czasu napić się wina, a niektórzy mają nawet luksus posiadania piwniczki na wino. Inni jednak idą o krok dalej i mają piwnicę na wino zbudowaną w celu przechowywania rzeczy. Powodem, dla którego wino jest zazwyczaj przechowywane w piwnicy lub pod ziemią, jest to, że jest tam chłodno i ciemno. Są to idealne warunki dla wina. Na przykład ci ludzie mają piwnicę na wino pod ich stołem kuchennym. Na tym zdjęciu widzimy schody prowadzące w dół, gdzie przechowywane jest wino. Ale tutaj widzimy jeszcze bardziej nowoczesny projekt. Mianowicie okrągła piwniczka na wino, która podnosi się z ziemi po naciśnięciu przycisku. A tutaj widzimy spiralną szklaną piwniczkę na wino, która otwiera się za pomocą ruchu obrotowego. Bardzo fajne, a także wygodne, aby utrzymać je poza zasięgiem dzieci. Numer 8. Następna historia jest dość przerażająca i pochodzi od użytkownika Reddit o imieniu 2ByteBrownie, który mieszka gdzieś na przedmieściach w Ameryce wraz z rodziną i młodszym bratem. Młodzieniec zamieścił kilka zdjęć pokazujących sekretne schody za regałem z książkami. Twierdzi on, że bawił się z młodszym bratem w sypialni rodziców, kiedy chłopcy przypadkowo wpadli na regał. Kiedy odsunęli regał na bok, znaleźli czarne, spiralne schody prowadzące w dół. Chłopcy postanowili się temu przyjrzeć i znaleźli się w pomieszczeniu. Wtedy zobaczyli białe prześcieradła leżące dookoła z cukierkami i bananem, który wciąż wyglądał na świeżego. Ponadto natknęli się na lalki, które zgubili jakiś czas temu. Ponieważ banan wciąż był niezjedzony i wyglądał dobrze, zdali sobie sprawę, że ktoś może tu żyć. Rodzice zawiadomili więc policję i rodzina przeniosła się do innego domu. Co się stało z tą historią, nie udało mi się znaleźć. Numer 7.
W 2014 roku użytkownik Reddita o imieniu DMC7 przeniósł się do nowego mieszkania w Anglii. Postanowił nie oglądać mieszkania, od razu się wprowadzić, ponieważ czynsz był dość tani. Kiedy po raz pierwszy eksplorował mieszkanie, znalazł tajemniczy właz w podłodze. Na początku było tam dużo śmieci i innych rzeczy, ale kiedy szedł dalej, znalazł schody, które prowadziły do podziemnego pomieszczenia. W końcu odnalazł kilka korytarzy i pokoi z graffiti na ścianach. Znalazł również brytyjską gazetę z 1984 roku. Jak twierdzi sam mężczyzna, kiedyś znajdował się tu loch lub cmentarz. Chyba nikt nie chciałby spać nad takim miejscem. Ale można również to zmienić i użyć go do przestrzeni relaksacyjnej, ponieważ teraz zyskał znacznie więcej miejsca w swoim mieszkaniu niż początkowo się spodziewał. Numer 6. W czerwcu 2016 roku 43-letnia kobieta z Landsville w Pensylwanii ogłosiła odkrycie ukrytego pokoju pod jej piwnicą. Aleksandra Polos odziedziczyła dom po swoim ojcu, który kupił go w 1974 roku. Zawsze podejrzewała, że jest to wyjątkowy dom. Gdy tylko zaczęła szukać, znalazła dziurę, która prowadziła do sekretnego pomieszczenia. Kiedy pomogli jej eksperci, znaleźli więcej pomieszczeń około 4 metrów pod ziemią, które najwyraźniej były częścią starej amerykańskiej kolei podziemnej. Ta sieć dróg przemytniczych była kiedyś używana przez niewolników, którzy uciekali do innych stanów w Ameryce lub nawet do Kanady. W 1861 roku, zaraz po rozpoczęciu amerykańskiej wojny secesyjnej, sieć nie była już używana i została ostatecznie opuszczona. To musi być całkiem fajne odkrycie kawałka amerykańskiej historii. Kto wie, może kiedyś znajdzie więcej rzeczy takich jak ukryte skarby. Numer 5. Ten dom znajdujący się w Denver wygląda całkiem normalnie z zewnątrz, ale według tego człowieka jego dom był pełen pułapek po rodzinie gangsterów, która kiedyś tam mieszkała. Matt Fanny, właściciel domu, rozbierał niektóre ściany, ponieważ część rur musiała zostać wymieniona. W pewnym momencie poczuł coś dziwnego. Kiedy poszedł szukać źródła zapachu, znalazł cały rząd zapałek prowadzących do starych gazet. Według samego mężczyzny w domu miało znajdować się kilka pułapek, które miały odwrócić uwagę. Po pewnym dochodzeniu rzeczywiście okazało się, że mieszkała tu najbardziej osławiona rodzina w Denver. W trakcie dalszych poszukiwań znalazł również drzwi za ścianą z ukrytym pokojem, który kiedyś był pełen tajemnic, ale teraz stał zupełnie pusty. I być może był tam tunel, aby gangsterzy mogli uciec, jeśli wpadli w kłopoty. Numer 4. Poniższa historia pochodzi od ojca z Anglii, który wpadł na pomysł zbudowania tajnego pokoju dla swojej córki jeszcze przed jej narodzinami. Spędził dużo czasu budując go, a nawet miał mapę skarbów ukrytą w domu. Wziął ten pomysł bardzo poważnie i kiedy dziewczynka skończyła 6 lat, pozwolono jej iść szukać pokoju. Powiedział dziewczynce, aby poszła znaleźć starą skrzynię pełną rupieci, a w niej znalazła mapę skarbów z kilkoma wskazówkami. Dziewczynka nie mogła w to uwierzyć i poczuła się tak, jakby trafiła do jakiegoś przygodowego filmu Disneya. W końcu znaleźli się pod ścianą w jej pokoju. Ojciec zrobił dziurę w ścianie i dziewczynka spojrzała po raz pierwszy. Wewnątrz pokoju znajdowała się mała skrzynia skarbów ze starymi monetami i klejnotami. Dziewczynka była zachwycona i opowiedziała wszystkim swoim krewnym o swoich wyjątkowych znaleziskach. Numer 3.
John i Anna Darwin byli parą, która miała wiele długów. Wpadli na pomysł, aby udawać, że John nie żyje, aby Anna mogła dostać dużo pieniędzy z ubezpieczenia. Tak więc w 2002 roku Anna twierdziła, że straciła męża podczas spływu kajakowego i w związku z tym dostała setki tysięcy dolarów z jego polisy ubezpieczeniowej na życie. I jednak jej mąż wciąż żył i zostało to ujawnione, gdy oboje zostali sfotografowani razem w Panamie w 2007 roku. John i Anna w rzeczywistości posiadali kilka mieszkań i zbudowali sekretny pokój w sypialni, który prowadził do innego pokoju z sypialnią. A za każdym razem, gdy Anna miała gości, John się ukrywał. W końcu spłaciła wszystkie ich długi, łącznie z domem. Ale kiedy zostali przyłapani, trafili do więzienia za oszustwa ubezpieczeniowe. Co najgorsze, musieli tłumaczyć tę całą historię swoim dzieciom, ale z tego, co udało mi się ustalić, w końcu im wybaczyły. Numer 2. Dave i Don Trachte byli dwoma braćmi, którzy odziedziczyli dom swojego ojca, kiedy ten zmarł. To, co znaleźli, było niezwykle cenne, bardziej niż kiedykolwiek mogli marzyć. Sam dom był warty mnóstwo pieniędzy, ale kiedy odkryli fałszywą ścianę w jego sypialni, znaleźli sekretny pokój, który zawierał obraz. I to nie byle jaki obraz. Obraz został namalowany przez Normana Rockwella, amerykańskiego malarza i ilustratora. Ich ojciec kupił ten obraz od samego Rockwella w 1960 roku za jedyne $900, ale kiedy bracia poszli na aukcję, udało im się uzyskać za niego 15,4 miliona dolarów. Powodem, dla którego ich ojciec zrobił sekretny pokój, był fakt, że rozwiódł się z byłą żoną i nie chciał się z nią dzielić zyskami z obrazu. Postanowił więc go ukryć i prawdopodobnie liczył na to, że pewnego dnia jego synowie go odnajdą. Numer 1. Czy słyszałeś kiedyś o prepersach? Są to osoby, które przygotowują się na koniec świata i w niektórych przypadkach ludzie ci posuwają się bardzo daleko. Pewnego dnia, gdy pewien Amerykanin kupił stary dom, znalazł piwnicę z drewnianym znakiem na ścianie. Kiedy usunął znak, znalazł w środku pomieszczenie z dziesiątkami pudeł i skrzyń, a nawet sejf. Nie mógł otworzyć sejfu, ale skrzynie były pełne amunicji. Szukał dalej i znalazł jeszcze więcej amunicji, a według mężczyzny starczyłoby jej dla małej armii. Chwilę później znalazł kolejną skrzynię. Zawierała ona mnóstwo monet. Mężczyzna powiedział, że zabrał sejf do profesjonalnego ślusarza i poda dalsze informacje na ten temat, ale od tego czasu mężczyzna zniknął z internetu bez śladu. Dlaczego poprzedni właściciel robił takie zapasy? Czy przygotowywał się na coś? Niestety prawdopodobnie nigdy nie poznamy odpowiedzi na to pytanie. Co uważacie za najdziwniejszą historię na tej liście i czy teraz sami będziecie szukać sekretnego pokoju w swoim domu? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.